Gdy Góra Świętej Anny znajdowała się jeszcze w rękach trzeciej Rzeszy, dokładnie w latach trzydziestych ubiegłego wieku, hitlerowcy zapragnęli stworzyć ogromny amfiteatr skalny. Miało powstać miejsce, gdzie mogłyby odbywać się wielkie wiece polityczne, a także wybudować mauzoleum dla uczczenia poległych Niemców. Tak też i uczynili. W miejscu dawnego kamieniołomu w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym ukończono budowę tego amfiteatru skalnego. Źródła podają, że amfiteatr skalny mógłby pomieścić nawet trzysta tysięcy widzów, co czyni z tego obiektu jeden z największych amfiteatrów w Europie. Podobno w rurach odwadniających znajdowały się ładunki wybuchowe, które wypłynęły z powodu wielkiej ulewy w przeddzień otwarcia amfiteatru skalnego. Podejrzanych o zamach w liczbie pięćdziesięciu osób zrzucono ze skarpy. W czasie wojny amfiteatr skalny z estradą i postumentem flagowym pod skarpą służył do organizacji olbrzymich wieców oraz oddawaniu czci poległym Niemcom. Amfiteatr skalny to niezwykły i tajemniczy obiekt zbudowany siłą ludzkich rąk. To miejsce, które robi ogromne wrażenie dopiero kiedy osobiście można stanąć w jego centralnej części. Będąc w pobliżu Góry Świętej Anny, warto odwiedzić to wyjątkowe miejsce.